Cześć widzowie, to jest kanał Cyna i Ołów, ja jestem Michał. W dzisiejszym odcinku test amunicji dziewięć na dziewiętnaście Luger, e, czyli popularnej dziewiątki e, producenta firmy Winchester. E, jest to typowa amunicja e, treningowa, czyli e, pełnopłaszczowy F M J, czyli pocisk zamknięty e, w taki mosiężno-miedziany płaszcz, e, tutaj z tyłu otwarty. E, osiem gramów, czyli sto dwadzieścia cztery grainy, totalna klasyka. Ta amunicja pojawiła się u nas w sklepach ostatnio w ramach tej różnorodności, która kojarzy się z, jest skojarzona z zanikiem tych, tych największych takich źródeł dostaw, czyli, czyli na przykład wymieciono ze sklepów praktycznie belotkę, która w ogóle nie jest chyba importowana w tej chwili do kraju. Mamy natomiast właśnie amunicję taką jak Winchester. To jest oczywiście firma, której chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, bo to jest jeden z filarów historii strzelectwa w Stanach Zjednoczonych i na świecie w ogóle. I oni produkują tą amunicję w, w trzech odmianach, w białych, srebrnych i jeszcze trzecia tam chyba w jakimś takim złotym, bardzo wymyślnym pudełku. To jest, nazwijmy, ta pośrednia wersja, która jest po prostu dobrej jakości amunicją treningową, natomiast ma ona kilka dosyć interesujących cech, o których powiem za chwilę. Tą amunicję przetestowałem oczywiście na strzelnicy. Strzelałem jak zwykle z dwudziestu pięciu metrów, postawa stojąc oburącz, do tarczy T S dwa. Tutaj ta pierwsza seria to było wystrzelone trzydzieści sztuk, tak żeby się za dużo nie nachodzić do tarczy. Tutaj jak widzicie większość tego wylądowała w czarnym. Mamy sporo dziesiątek, mamy trochę dziewiątek, troszkę mamy rozproszone na zewnątrz. Tak naprawdę, mając na uwadze ten sposób testowania, jest to ogólnie rezultat spodziewany dla dobrej jakości fabrycznej amunicji. Tutaj nie mogę jej nic zarzucić. Jeżeli chodzi o zacięcia, niewypały, wystrzeliłem łącznie dwa pudełka tej amunicji, równe zero, czyli żadnego tego typu zdarzenia. Strzelałem z pistoletu P zero dziewięć i z mojej subkompaktowej P dziesięć, czyli, czyli zarówno z kurkowca, jak i z bijnikowca. Bardzo dobrze się z, z obu tych pistoletów w, w tych warunkach strzelało. No i zrobiłem jeszcze drugie strzelanie, mianowicie wystrzeliłem dwadzieścia, przepraszam bardzo, dziewiętnaście, bo dwudziesty został tutaj na stole do celów rozbiórkowych. dziewiętnaście sztuk, czyli pełny magazynek P zero dziewięć w takim szybkim trybie wystrzelony w stronę tarczy. Tak jak widać, tutaj również większość się w czarnym zmieściła, pomimo tego, że się trochę spieszyłem i tak naprawdę z jednego złożenia wystrzeliłem całość, również jest zupełnie nieźle. Co w środku w tej amunicji? Pocisk, tak jak mówiłem, pełnopłaszczowy F M J, bardzo ładnie waży, ponieważ nominalnie sto dwadzieścia cztery grainy, waga tutaj pokazuje nam sto dwadzieścia cztery przecinek dwa, czyli w granicach, absolutnie w granicach tolerancji. Tutaj często pewnie pasowałoby większą ilość przeważyć, no ale Zazwyczaj typowe rodzaje amunicji, takie plus minus jeden grain zachowują. Jeżeli tutaj mamy na, na losowo wybranej próbce zero przecinek dwa, oznacza to, że jest bardzo dobrze. Łuska wizualnie nie daje również żadnych zastrzeżeń co do tego, że, że można ją elaborować. To jest łuska nowa, z której wybiłem pocisk młotkiem balistycznym i, i opróżniłem ją z prochu. Tak wyglądają łuski odstrzelone. One nie są w żaden podejrzany sposób zdeformowane, nie wiem, wybulwione, odgniecione. Spłonki absolutnie nie mają żadnych oznak nadmiernego ciśnienia. Jeżeli chodzi o zakopcenie łuski wewnątrz i, i brudzenie broni, to powiedziałbym, że jest to taki, taka norma. Nie jest tak czysto jak przy, przy absolutnym rekordziście w tej dziedzinie, czyli Fiocchi, która jest ultra czystą amunicją. No to tutaj nie ma aż tak dobrze. Tutaj ten, ta broń się trochę kopci, ale na pewno nie tak jak przy Z V S-ie, który, który potwornie osadzał taki czarny, węglowy niemalże nalot we wnętrzu pistoletu. Tutaj nic takiego się nie dzieje, czyli, czyli powiedzmy, że jest norma. Jeżeli chodzi o proch, w środku mamy pięć przecinek sześć graina prochu, który wygląda e, jak takie drobne, spłaszczone sfery, z tym, że w odróżnieniu na przykład jeżeli wyświetlicie sobie odcinek, w którym oglądałem proch wyjęty z amunicji Magtecha, który był niezwykle regularny, miał takie bardzo, bardzo równe, powtarzalne kształty tych, tych sfer, to tutaj już nie jest aż tak pięknie, ponieważ one są, jest, są one większe, mniejsze, jedne są bardziej spłaszczone, inne są mniej spłaszczone. Tak producent te, ten proch produkuje. Pewnie nie ma w tym nic szczególnego, nic szczególnie zdrożnego, aczkolwiek oczywiście napełnianie takim mniej jednorodnym prochem tych nabojów powoduje, że one być może mogą być nieco mniej jednorodne, natomiast że <clears throat> myślę, że przy takim strzelaniu typowo tarczowym czy, czy treningowym to jest właściwie bez znaczenia. No i jeszcze ciekawa rzecz dotycząca tej amunicji, mianowicie ma ona stosunkowo łagodne naważki, to znaczy ta amunicja w, w tej formie, w której ją przetestowałem, ma około czterysta osiemdziesiąt jouli, czyli to jest poniżej tych pięciuset, które typowo jak weźmiecie sobie Belota, czy Magtecha, czy Fiocchi, to one będą miały pięćset dwadzieścia, pięćset trzydzieści, pięćset czterdzieści jouli. Tutaj mamy poniżej pięciuset, co daje bardzo ciekawy efekt, ponieważ ta amunicja niezwykle łagodnie przekazuje odrzut na broń. On jest naprawdę łagodny, w związku z tym, że tego prochu jest, tak jak zauważyliście, dosyć sporo. pięć przecinek sześć graina w Magtechach było chyba pięć zero czy pięć jeden, o ile dobrze pamiętam. Więc jest to proch, który po pierwsze no, musi się stosunkowo wolno palić. Po drugie, Ta naważka powoduje, że, że broń naprawdę przyjemnie w ręku pracuje. Ona oczywiście absolutnie za każdym razem się przeładowała, natomiast miękki, łagodny, nieagresywny odrzut. Jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, zabiera na strzelnicę mniej doświadczonych strzelców i chciałby im dać amunicję taką, która, no nie wiem, ludzie na przykład strzelali do tej pory z dwudziestki dwójki, chcielibyście im dać postrzelać z centralnego zapłonu, to takim, taki Winchester będzie jak najbardziej dobrym wyborem, ponieważ, ponieważ ta amunicja, mówiąc krótko, nie jest brutalna, nie jest agresywna, ten odrzut nie jest taki ostry, on, on nie wyrwie im tej, tej broni z ręki, jak ją prawidłowo chwycą oczywiście, więc, więc do takich celów uważam, że ta amunicja się świetnie nadaje i nie ma to widocznego wpływu, jeżeli chodzi o, o układanie się przestrzeli na tarczy. Tutaj absolutnie wszystko doleciało tam, gdzie powinno, tak jak widzieliście. No i jest jeszcze jeden jakby przyjemny efekt, ponieważ ta amunicja, ta naważka prochowa ma bardzo, bardzo znikomą sygnaturę świetlną, to znaczy w praktyce nawet przy takim stosunkowo ciemnym oświetleniu, bo strzelałem już powiedzmy w takiej porze dnia, kiedy nie było zbyt dużo światła, z lufy wydobywa się ledwie, ledwie widoczny płomień, więc jeżeli byście szukali na przykład amunicji do treningu w warunkach no light, low light, no to, no to to jest dobry wybór, dlatego że ona nie będzie was oślepiać. Weźmiecie Magtecha, gwarantuję wam, że po jednym strzale zostaniecie tak olśnieni, że nawet najlepszy Olight wam nie pomoże, bo po prostu po, po takim błysku nic nie będziecie widzieć. W Winchesterze nie ma w ogóle tego efektu. Jest, jest ledwie widoczny taki pomarańczowawy, taka poświata nawet powiedziałbym, nie płomień, więc no, oznacza, że tutaj do tego prochu, pomimo tego, że wygląda on tak jak wygląda, to te dodatki wszystkie przeciwbłyskowe e, zostały na tyle dobrze dodane, że dobrane, że, że on po prostu tej sygnatury świetlnej ma stosunkowo niewiele. Także tak wygląda amunicja dziewięć milimetrów od Winchestera. Bardzo dobry produkt, yy, mały odrzut, yy, przeciętne brudzenie broni, yy, dobrej klasy yy, pociski i komponenty, bardzo dobre skupienie. Także ja ze swojej strony jak najbardziej mogę tę amunicję polecić. Tyle w tym odcinku. Pozdrawiam, cześć.